Dzisiaj lecimy na wiejsko. Piecyk rakietowy odpalony, fajnie się tam pali. Zupa się gotuje, kukurydza i ziemniaki. Wszystko sobie leci. Która zniosła jajko? Tutaj mamy trochę kwoczenia, trochę znoszenia. O, ta jedna pani no strasznie chce wysiedzieć coś, ale ja jej no nie pozwalam, no bo raz, że nie ta pora roku, dwa, że tutaj nie ma koguta, żeby było co wysiadywać. Mógłbym teoretycznie kupić jajka zalężone i podłożyć, ale po co o tej porze roku tutaj jeszcze pchać się w kurczaki, tak? I problem. Plan jest taki, że jak będą chciały kwoczyć na wiosnę, to wtedy tamta skrzynka będzie już opróżniona z tego drewna. Muszę to wszystko pociąć, porozbijać, to też jest trochę roboty. Zrobię wejście, tam zrobię gniazdo i tam będzie sobie mogła, jak będzie chciała, kura wysiadywać. Zrobimy oczywiście przykrycie, wszystko, podłogę. Będzie chciała, to tam sobie będzie siedziała i kwoczyła, tam ją przeniosę. No a tutaj ten kurnik jednak zostanie jako typowo dla kur, które chcą się nieść i wychodzić i wracać tutaj do kurniczka. No bo niestety, ale no nie da rady tego chyba za bardzo podzielić. No mógłbym przez środek wstawić ścianę, zrobić przejście, no coś kombinować, ale na razie pozostanie to chyba jednak niepodzielne. A ta budka mi się świetnie tu sprawdza. Jeszcze teraz jak w niej zrobiłem podłogę z gumoleum, to to już jest super łatwe do czyszczenia, super łatwe do ogarnięcia, więc czemu by tego tak nie zostawić? Nawet zastanawiałem się, mówię, kurczę, jakby te ściany całe oblić jakąś pleksą do dołu, te deski, to można by było to raz na jakiś czas kerszerkiem wjechać i umyć, a nie tylko jakieś ozonowania i inne takie. No ale pal licho, jest dobrze. Znalazłem też taką w żywopłocie u siebie taką piękną sadzonkę orzecha laskowego. Wyszarpałem ją. Co ciekawe, pąki teraz ma. Nie wiem, czy ciemno i tam było, czy co, ale wyszarpałem ją i zamierzam posadzić za oczkiem po drugiej stronie płotu, bo i tak dzieciaki cały czas sterczą mi tutaj pod płotem i zbierają te orzechy, szarpią się z tymi moimi orzechami, które mam tam za szklarnią posadzone. Swoją drogą kilka ładnych kilo orzechów zebraliśmy z takiego jednego miejsca. No ja tutaj walczę bardzo ostro. Dużo czasu tu poświęciłem, aby wyhamrać te rośliny, co tutaj były. Wiązało się to z tym po prostu, że trzeba było toporkiem uderzać miejsce przy miejscu, rwać te korzenie, rozbijać te kłącza, no i wyrywać palcami kawałek po kawałku. Chciałbym tutaj to podrównać, te kamienie jakoś porozsuwać i przebudować to jakoś sensownie, bo już ten bałagan, te chwasty, które tutaj rosły, to się tak rozrastało, że troszeczkę zaczęło mnie irytować. No i przestało mi się podobać. Chciałbym to jakoś troszeczkę poprawić. Dlatego robię tutaj wielką reorganizację teraz, póki jeszcze można i póki ma to jakiś sens.
Tak samo tutaj powstanie ścieżka za oczkiem, tak żeby można było to oczko obejść dookoła przy czyszczeniu i całej reszcie. To sprawi, że będzie mi wygodniej cokolwiek tu zrobić. Myślę, że to się za mocno rozkrzewiło i troszeczkę się pozbędziemy, pomniejszymy to, dzięki czemu będzie tu można wejść, to wszystko ogarnąć. Pozbędziemy się też części traw, ale to na wiosnę jak zacznie wschodzić, zacznę ją tępić, aby tutaj właśnie nie rosła. Nie pasuje mi ten kąt tak mocno zarośnięty. Niech będzie zarośnięte w oczku po tej stronie, a tutaj niech będzie jednak troszeczkę czyściej i mniej. Może jakieś kwiatki się posadzi, będzie większy dostęp do tej wisienki. No coś tutaj to muszę to przeorganizować i troszeczkę rozluźnić to podwórko, tak bym powiedział. No ale mówię, no troszkę się trawnik zazielenił, troszkę to zaczęło wszystko lepiej wyglądać. Dzięki temu tutaj dynki już zebrane. Jarmuż oczywiście jeszcze nie i jarmuż na bieżąco, bo będziemy robić dynię na patelni duszoną z jarmużem, serem feta i słonecznikiem. To jest danie, na które najbardziej w tej chwili czekam. Tutaj część bazylii zebrana. Duża część jeszcze tej bazylii tutaj jest. Trzeba się bawić w to, zrywać te listki po kolei, blendować. Trochę zielonych papryk, ale tu już tak, odłączyłem nawodnienie, więc i nie mają za bardzo wody. Trzeba było przychodzić z konewką podlewać. A druga sprawa, że tu już niewiele zostało tego, to co jest, to po prostu zbiorę, a resztę oszczam się. Kajtek, nie złość kur. Co ty tam kombinujesz? To co się stało?
No nie wiem, przestraszyły się mnie.
No to czyli ty straszysz, <laughs> skoro wystraszyły się ciebie.
Przeszłem.
Dobra, przeszedłem. Okej. To by było na razie na tyle, jeśli chodzi o szybki raport z ogródka. Ja zaraz zbiorę jajka, dam się podziobać trochę, niech mają też satysfakcję. Myślę nad tymi kostkami, co Albert z lasu je tam rzuca kurom, żeby im kupić właśnie takich te 5 kilo czy ile tam tych, nie, to 10 kilo jest za 45 zł z dostawą do paczkomatu tych kostek. Zamroziłbym to do, wiecie, w zamrażarniku, tylko nie mam na razie miejsca. A tutaj bym im rzucał taką kostkę raz na 2 dni. Zobaczymy, jakby to wpłynęło na ich dietę. Nie jest to jakiś wielki koszt, a może by coś tam się polepszyło. Jeśli chodzi o te wypadanie piórek z ogona. No dwie sztuki wyglądają fatalnie. Chodź no tutaj maleńka jedna, druga. Pokaż te dupsko. No chodź. No, na żarty to się nie pchają. O, tamta widać, jak ma taki ogonek nieciekawy. A tam jest druga z takim samym. No i teraz bądź tu mądry. Fajnie by było coś z tym zrobić, żeby one tak nie chodziły wyskubane z tymi ogonami. Oglądałem je tam, nic nie widzę, żeby one tam miały jakieś pchły czy coś. Wymacałem całe, a jednak nie wiem, czy one same się wyskubują, czy to po prostu inne chodzą i je podskubują.
Być może to właśnie surowe mięso, które kiedyś dostały raz, drugi, trzeci, to spowodowały, że w mięsie zasmakowały i teraz mam tu jakieś agresorki. Bo fakt faktem jest tu jakaś agresorka, która lubi sobie skoczyć na drugą i zacząć ją nagle dziobać ni stąd, ni zowąd. To parę razy już przyuważyłem. No ale nic z tym na razie nie zrobimy. Znajdę rozwiązanie, czy w internecie, czy u kogoś, to wtedy zastosuję. A tak, no muszę z tym jakoś żyć i one też. Ten talerzyk trzeba wziąć do domu, umyć. Dobra, będzie potrzebny do kapusty kiszonej. No ja wiem, bo ja go tam położyłem i zapomniałem o nim. To weź go od razu wyciągnij i ja go później umyję, wyparzę i będzie czyściutki. No dobra, cześć i na razie, żegnam się. Trzymajcie się.